Dobra, hello there, dzień dobry wieczór, z tej strony Franek14krk i tutaj mamy spocuchów. <laughs> Oczywiście jak w jednej, tak jak i w drugiej drużynie. Ale bardziej są tam spocuchy, bo tam im wychodzi zawsze lepiej. Wychodzą im te uniki. Uniki po prostu mają co sekundę. Zawsze. Na każde zawołanie. O nie. Gdzie oni są? Ała. Masz porażenie?
No, czekaj.
Kurczę. Dobra. Kulkę mu dam.
Anakin też.
Wal mu kulę. Dobra. O nie. Ała, dostałem. Już mam 50 HP. Dobra.
U.
O, ała, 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 ała. Co mi robią? Dobra. Jakoś żyję, ale zaraz pewnie nie żyję. Kurczę.
Kurde, to porażenie droidem to tak wolno wchodzi.
Podlatuję, podlatuję. Rzuciłem im tam oślepienie. Okej. Kurde. Mam mało HP. Mało HP. Uważaj, odpalił się chyba.
Ciągle wystrzeliwuję pociski z daleka i nie trafia nic.
Dobra, <laughs> zabiłem go. Łatwo. Wiem, że to głupio robię, ale dobra.
O, tu się... O, zabiłem.
Ale ten, odwróciłem uwagę, nie?
Spoceńca zabiłem.
I mogłeś go dokończyć, nie? Ała! Tam się zrespił furas, uwaga. Z tyłu. Będzie bił. Oj, kurde. No jak mnie z takiej... O!
Pomocy. Aha, Anakin tak szybko się zrespił.
Ała.
Okej.
Nie, Anakin tam już był, ale on...
Okay. Nie, bo ja go zabiłem, on się 5 sekund już potem był.
Tak? O.
No?
Proszę bardzo. No. No szkur... Dobra.
Gdzie oni są? Trzeba uważać. Dawaj, dawaj go. Aaaa! Dobra. W dwójkę to ugramy jakoś, nie?
Może? Zabiłem z daleka.
Dobra. Odwracam uwagę prawdopodobnie, albo nie. Nie. Dobra, nie. <laughs> Biją mnie. Kurde. Ała, no odskocznij! Dlaczego ja nie mam tyle uników, jak oni mają tyle uników, no?
Dlaczego ja zawsze tak szybko muszę umierać? No oni za dużo obrażenia zadają.
<laughs> Ale nie, chodzi mi, że uniki, kurde. Oni sobie mogą trzaskać uniki, a ja nie mogę sobie trzaskać uników. Po co tak? To co to są za uniki? Noż! No nie! Noż, kurde! Nie mów, że on to przeżyje.
Zabiłem.
On idzie na mnie, Łukasz, ale dobra. Noż. Dobra. Ale spocuchy. Uwaga.
O, zginie od Dioxisu?
Dobra. No nie, zrespił się tu Łukasz.
Mocniej.
Łukasz się tu zrespił. Ale dobra, on na mnie idzie. Oni się tu respią. Musimy stąd wyjść, cholera. Z tego miejsca.
No ja mam za mało killi.
Z tego miejsca trzeba opuścić, bo oni się tam będą cały czas respić i nas będą obijać. Dawaj go, dawaj go! Dlaczegoś zostawił Iden Versio?
Zabiłem Anakina.
Dlaczegoś nie wziął Iden Versio, tylko jakiegoś boska?
Bo mi nie wychodzi, <laughs> Aiden.
Jak ci nie wychodzi Aiden? To boskiem ci bardziej wychodzi?
No nie wychodzi.
Boskiem ci bardziej wychodzi.
Nie wiem.
Kurde. No dlaczego nie mogę się poderwać do góry, jak oni się mogą normalnie w 2 sekundy poderwać, a ja leżę na plecach, kurde, Boba Fettą, Bobem. Kurde, leżę, kurde, 5 sekund. One nie mogą mnie miotać. Ja nie wiem, jak to jest. Po prawdzie. No dawaj, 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 no dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Noż.
Dobra. O nie, tu jest Łukasz. No! Uniki rób!
Dalej, uciekaj. Nie macie szans.
Dobra. Dobra, jakoś tam... Uważaj, uważaj. Masz mało HP. Schowaj się, schowaj się. Schowaj się, bo oni tutaj są cały czas.
Omamiaj i zdobywaj.
O nie, no oni tutaj... Kurde. Nie wiem, Wudera chyba biorę, wiesz? Ale nie wiem, czy to coś da. Bo przegrywamy trochę.
No, przegramy to.
Chyba tak, ale...
A niech już w końcu będzie mecz bez nich.
Ale tak się pocić, kurde, na jakiś... A tam ci też, nie? Niby tacy małe, małe levele, a... Trochę mi to nie pasuje. Noż! Aha, w duszenie! Fajne duszenie. Dobra. Nie, po prostu musimy być z tyłu bardzo. Gdzieś tutaj na...
Tylko że za późno o tym myślisz trochę.
Tylko... No trochę za późno, niestety nasz team też nie jest taki, to... Ale czekaj, no, gdzie ty wychodzisz? No. Tutaj go leją. Noż kurde. Aha, fajne duszenie, fajne duszenie, fajne, fajne. Dobra. Z dwoma mogę sobie jeszcze potańczyć, ale jak będzie jeszcze strzelał do mnie, to chyba już nie.
Zabiłem Czupakę. Zabiłem tego Czupakę max levela.
Dobra, to ja odciągam, ej, odciągam tych dwóch szabrowników. Wiesz? Odciągam ich. Najdłużej. Dobrze? A wy bijcie, bijcie tamtych strzelców.
O, zabiłem.
Bijcie ich po prostu. A ja się tutaj bawię z tymi.
Nie, przegramy to. <laughs> Serdecznie przegramy.
Kurde. Dobra. No nie, no.
Ostatni arcycelny strzał należy do Solo. Z każdą kolejną wersją jego opowieści będzie to strzał jeszcze bardziej morderczy.
Ale niestety, no. Ale kurde, oni przegrali ten chyba dwie rundy wcześniej, więc... S. <laughs> Nie?
<laughs> No ta.
No. Kurde, no.
Gościu ma 15 tysięcy expa, a w sumie jest za zero, bo on ma max level.
<laughs> No.
Bez sensu.
<laughs> Także dziękuję Państwu za uwagę i bywajcie, spocuchy straszne. <laughs>